Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj vlog. Zwykły vlog z majówki. Dzisiaj jest czwartek. Ja popracowałam, bo dzisiaj drugi, więc jest pracujący. Wczoraj też cały dzień pracowałam, żeby po prostu móc piątek, sobotę i niedzielę tylko siedzieć i czytać. Zaczęłam już kilka książek, także jak wrócę z miasta, to Wam wszystko pokażę, bo teraz jadę robić zakupy, ponieważ w sobotę organizuję taki grillo ognisko. Zaprosiłam kilku przyjaciół i będziemy sobie, wiecie, po prostu siedzieć, gadać, bo dawno nie widziałam się z nimi, bo to są ludzie, którzy są tutaj z okolic, plus jeden kolega w ogóle wrócił dopiero z Islandii, więc tak, więc jadę teraz na zakupy, będę jeszcze musiała wstawić dla Was film, no i tak, i bardzo się cieszę, że taki vlog będzie mega luźny, mam nadzieję, że Wam się spodoba.
Cześć kochani, przychodzę do Was z update'em czytelniczym. Może być troszkę głośno, bo otworzyłam w sensie okna. Jestem w Poznaniu, tak jak widzicie. Przyjechałam właśnie do biura, do pracy, jak wiecie, no ja raz na jakiś czas muszę przyjeżdżać właśnie tutaj. I słuchajcie, przychodzę Wam z update'em czytelniczym. Powiem Wam, że w tę majówkę nie za dużo czytałam, bardziej skupiłam się na jakichś tam pracach domowych i w ogóle. Po tym maratonie też w bardzo duży sposób zaspokoiłam swoją żądzę czytania. Ale słuchajcie, pierwszą książką, którą czytam, jestem tutaj na stronie 115, to jest naprawdę dosyć spory grubas. Jest to książka Cesarzowa Kości i jest to drugi tom Córki Kości autorstwa Andrea Stewart. I słuchajcie, pierwszy tom opowiadał historię króla, który czerpał magię, czerpał moc. Natomiast jego czerpanie mocy było bardzo kontrowersyjne. Z racji tego, że on tę moc czerpał wtedy, w sensie z kawałków czaszek dzieci. I wiecie, i było to zrobione w taki sposób, że no to dziecko, od którego weźmie król kawałek, no jest, wiecie, takie wybrane i w ogóle błogosławione i tak dalej, i tak dalej. Co oczywiście było nieprawdą i po prostu zrobili to tak rozsmuchali. No i nasza główna bohaterka stara się przejąć po prostu po ojcu królestwo. Niestety ma rywala. No i musi tak naprawdę udowodnić ojcu, że ona nadaje się na to stanowisko. I mamy tutaj mnóstwo magii, mnóstwo kontrowersji, mnóstwo zawiłości, mnóstwo też bohaterów, mnóstwo intryg. I tak jak tamten tom był taki na zasadzie W sensie chodzi mi o trudność. Był na takie 3,75, tak drugi tom już naprawdę można, ja w sensie mam takie wrażenie, że naprawdę drugi tom można podciągnąć na naprawdę takie epickie fantasy, w którym mamy naprawdę bardzo dużą już taką tą polityczną stronę rozbudowaną. Nie mogę za bardzo Wam powiedzieć, co się dzieje w drugim tomie, no bo to jest kontynuacja tomu pierwszego. Natomiast tak jak mówię, jest to fantastyka już dla czytelnika, który trochę tej fantastyki sięgnął. Tak jak pierwszy tom jeszcze ok, tak, to są moje pierwsze wrażenia, tak drugi tom już jest taki, no naprawdę, że trzeba dosyć mocno i dosyć uważnie skupiać swoją uwagę na właśnie historii. Tak naprawdę trzeba mieć oczy dookoła głowy, zapamiętywać dosyć sporo rzeczy, bo jedne rzeczy wynikają z drugich. Także jak na razie naprawdę bardzo mi się ta książka podoba. To jest coś, czego dawno nie czytałam. Chodzi mi tutaj właśnie bardzo o takie epickie fantasy. No ja w swoim życiu czytałam chyba tylko z takich epickich, no to Gra o Tron, Dziecko Odyna było też taką książką, która rzeczywiście wymagała, to był bardzo rozbudowany świat, cała struktura i zupełnie coś nowego. Tutaj jesteśmy w tych ramach fantastyki, która ogólnie się tak jakby no jest w tej ramie fantastyki. Nie ma tutaj jakiegoś innego świata, natomiast głównym motywem, który bardzo mnie zaintrygował i zaciekawił, to był właśnie motyw czerpania tej magii z tych kości czaszek dzieci, także kawałków czaszek. Także to było coś takiego, co naprawdę mnie urzekło i zostało to w bardzo fajny i w bardzo dobry sposób poprowadzony dalej. Było to bardzo ciekawe, no i dlatego właśnie zdecydowałam się na recenzję książki Cesarzowej Kości, czyli tomu drugiego, i film ten powstał we współpracy reklamowej właśnie z wydawnictwem Fabryka Słów, za co bardzo, bardzo Fabryce Słów dziękujemy. I czytam jeszcze dwie książki, słuchajcie. Jedną książką są to Nocne godziny Marty Bijan. I tutaj, słuchajcie, jestem na 103 stronie i słucham tego w audiobooku z tego względu, że mamy tu zrobione słuchowisko. Ja słuchowiska kocham, uwielbiam całym sercem, dlatego też tak bardzo po prostu no, chciałam to przeczytać. I od razu mogę Wam powiedzieć, że o wiele bardziej jak na razie podoba mi się od Muchomorów w cukrze. Muchomory w cukrze były dla mnie nijakie. Do 3/4 tam oni tylko siedzieli w tym domku, pili, żarli grzybki halucynogenne i robili grilla. Natomiast tutaj już mamy akcję i w ogóle bardzo koncept mi się podoba. Mianowicie mamy tutaj, słuchajcie, historię trzech aktorów, którzy przyjeżdżają do zamku nagrywać serię, w sensie nagrywać film. W zamku tym nie ma światła, nie ma w ogóle, no są strasznie takie Tragiczne warunki. Mamy tajemniczą Faustynę, która jest bardzo dziwną osobą. Budzi ich w środku nocy, każe im nagrywać, wiecie, jakieś sceny, nie mówiąc im, że to jest scena. Bardzo ciekawy koncept, jestem straszliwie ciekawa, co się dalej wydarzy. Tak jak widzicie, jestem właśnie w Poznaniu, tu w mieszkaniu i mieszkam w kamienicy po niemieckiej. Także myślę, że ta kamienica, no, ze 150 lat już może mieć. Dlatego takie książki mogą być problematyczne, ale a może nie, zobaczymy. I drugą książką, którą czytam i którą bardzo się cieszę, że czytam, jest to Adwokat Diabła, czyli najnowsza książka Steve'a Cavanagh, czyli autora thrillerów, jednego z moich ulubionych autorów thrillerów zagranicznych. Jestem na 77 stronie i słuchajcie, to jest ja nie wiem, ten Steve wymyśla tak niesamowite koncepty. Mianowicie mamy tutaj, to jest ogólnie szósty tom z serii z Eddiem Flynnem. Nie musicie czytać po kolei tych tomów. Pierwszy, drugi tom jest praktycznie niedostępny. Także tutaj spokojnie. Oczywiście jest tam w tle jakieś relacje, jakaś ta. Natomiast jeżeli szukacie thrilleru stricte dla sprawy, to absolutnie nie musicie czytać innych tomów. Adwokat Diabła, słuchajcie, to jest historia, w którym mamy prokuratora, gdzie jesteśmy w stanie, w którym kara śmierci jest używana, w sensie uśmierca się niektóre osoby. I słuchajcie, prokurator jest seryjnym mordercą. I on wygrał każdą jedną sprawę, bo jego podnieca fakt, że może skazać nawet niewinną osobę, manipuluje i tak dalej. No koncept niesamowity. Koncept niesamowity. No i mamy tutaj sprawę, w której to młody chłopiec został oskarżony o morderstwo. No i oczywiście nasz prokurator chce go skazać. Jego nie interesuje, czy on jest winny, czy nie. On ma ochotę po prostu zabijać. I każdą jedną sprawę, którą miał, wygrywał i osoba ta szła na stryczek, że tak powiem, na krzesło. No i tutaj wkracza nasz Eddie, adwokat, zupełnie z innego stanu, no i nasz prokurator zaczyna mieć problemy z Eddiem, bo Eddie, jak to Eddie, no przyprawia rogi po prostu. No i słuchajcie, czy to nie jest świetny koncept? Prokurator, który zabija i on wprost mówi, ja chcę cię zabić, bo tam jest właśnie dopuszczalna kara śmierci.
Niesamowite, na pewno będę kontynuowała, na pewno będę czytała, będę Wam na pewno update'ować. A ja teraz, słuchajcie, zbieram się i lecę sobie na spacer, bo jest w miarę ładna pogoda, w sensie nie jest za gorąco, ani nie jest za ciepło, ani nie jest za zimno. Także idę sobie na spacer i biorę ze sobą cesarzową kości. Może sobie gdzieś tam przycupnę na jakiejś ławeczce czy coś i będę, słuchajcie, czytała. Także zapraszam Was do dalszego oglądania tego vloga. Słuchajcie, zamówiłam sobie liska. Pyszne rzeczy będę robiła. Jest już 21. Ja pogadałam sobie przez telefon z Magdą Getbooki i teraz biorę się za robienie sobie jedzonka na 2 dni. Pierwszą rzeczą, jaką będę sobie robiła, będzie to obiad. W ogóle ciekawostka, ja kiedyś, za czasów gimnazjalnych, ogólnie uwielbiałam gotować i ogólnie nadal tak jest. Bardzo lubię to robić. Jezu, ale mi tutaj się coś zrobiło z tym. What the shit, the fuck. I słuchajcie, właśnie <sighs> co? Bardzo lubiłam gotować i chciałam iść kiedyś do szkoły gastronomicznej, ale niestety przez wzgląd wtedy na moje bardzo, bardzo złe stawy nie mogłam uczestniczyć w takich zajęciach, bo tam cały czas się stało, no, gotując, wiadomym jest, a niestety ja nie mogłam wtedy tak funkcjonować, jak teraz funkcjonuję. I nie poszłam do tej szkoły. I mi na przykład gotowanie sprawia ogromną radość. Nie robię tego często, bo muszę mieć naprawdę taki dobry mood, ale bardzo lubię to robić. Jak czasami mam ochotę sobie tak, wiecie, poeksperymentować czy coś. Teraz nie będzie to nic eksperymentalnego, ponieważ będzie to po prostu makaron na śmietance, ze szpinakiem, z cukinią, z pieczarkami i z cebulką i czosnkiem. Wszystko tutaj mam. To będzie mój obiad na jutro i na środę. A dzisiaj na kolację będę robiła sobie wrapa. Wrap będzie z łososiem i z warzywami. Tak. Czy coś jeszcze? No i ten wrap też, bo są tutaj dwie te, wrapa sobie też zrobię jutro na śniadanie. Także tak się to prezentuje i ja po prostu lecę gotować i tak, i później będę czytać, a teraz sobie odpalam na YouTubie Sabotażystę, bo Rezi dodał drugi sezon, a to jest mój guilty pleasure. Uważam, że jest to świetne, świetne show i świetny program. Także lecę, bo w tym sezonie jest Konopski. Także lecę.
Przychodzę do Was z book haulem, wróciłam, zrobiłam live'a, w sensie w pracy i powiem Wam, że jestem już troszkę strana, jest już 21:30. Dodałam też TikToka na czwartą stronę, gdzie jest konkurs, słuchajcie, możecie wygrać rower miejski. Więc zapraszam Was na TikToka czwartej strony, jeżeli chcecie dowiedzieć się, w jaki sposób ten rower wygrać. Widziałam ten rower, jest przepiękny. Przychodzę z book haulem, bo kupiłam sobie trochę książek. Dzisiaj miałam naprawdę dobry dzień. W sensie dużo rzeczy w moim życiu się powyjaśniało, które przez ostatnie tygodnie troszeczkę mi zasnuły, że tak powiem, no zjadły mi trochę krwi po prostu. I są to wyniki badań, i są to inne zmiany. Natomiast wyniki badań są ok, nie są idealne, ale są ok, więc to jest najważniejsze, bo no, bałam się najgorszego. Tak, więc zawsze jest tak, że chodzę sobie kupić coś na zły dzień, a teraz kupiłam sobie na dobry dzień, bo zasłużyłam po prostu. Więc słuchajcie, kupiłam sobie 2, 4, 6 książek cieniutkich, bo też ogólnie zauważyłam, że mam same grube książki, a czasami mam tak, żebym sobie coś wzięła, tak wiecie, cieniutkiego, do poczytania, do torebki, jak gdzieś jadę czy czekam, i pokażę Wam, co sobie kupiłam. Ogólnie starałam się wybierać książki, których albo nie widziałam nigdzie, albo nie słyszałam o nich wystarczająco dużo. Po pierwsze, Moi mężczyźni Wiktorii Kiland w przekładzie Karoliny Drozdawskiej i to mnie strasznie zachęciło, wiecie dlaczego?
Ponieważ mamy tutaj kobietę, drugą połowę XIX wieku, która wyemigrowała do Ameryki i wyszła za mąż. Później ten mąż zmarł i ona po tej śmierci męża zapisała się jako pierwsza seryjna morderczyni. Pozbawiła życia co najmniej 14 osób, głównie mężczyzn, choć niektóre źródła podają, że dokonała nawet 40 zabójstw. Więc to mnie skusiło, tak, to mnie skusiło, także w ogóle tutaj też Wojciech Chmielarz ma blerba. Dalej Ministerstwo Moralnej Paniki. O tej książce słyszałam więcej swego czasu, natomiast w ogóle też co tak zauważyłam, to miałam ochotę wziąć albo coś właśnie o morderstwach, albo o miłości. Jakoś tak mnie naszło. I tutaj właśnie mamy, słuchajcie, opowiadania o miłości, tych zapomnianych, przegranych, niezaakceptowanych, niewidzialnych granicach, których boimy się przekroczyć, społecznych problemach, o których głośno można mówić tylko w formie literackiej zabawy, o historii. Także wzięłam. Dalej, nie ma co. Nigdzie absolutnie nie widziałam tej książki. I słuchajcie, to jest Co robisz, gdy świat się rozpada, a ty akurat jesteś na głodzie? Wraz z młodą, zbuntowaną Iranką ruszamy w trwającą 24 godziny podróż po ogarniającym chaosie Teheranie w poszukiwaniu dawki narkotyków. Także nie dość, że mamy tutaj wojnę, to jeszcze osobę uzależnioną od narkotyków. Dalej, Chłód kwietniowego słońca. To muszę przeczytać zaraz, bo już nie ma kwietnia, ale... Refleksyjna opowieść o miłości i poszukiwaniu sensu życia. Nagrodzona w 2020 roku Islandzką Nagrodą Literacką. Historia młodej Vedis, samotnej matki, która przeżywa traumę po nagłej śmierci ojca. Z tłem dzieciństwa naznaczonego problemem alkoholizmu w rodzinie. Smutek Vedis po stracie ojca jest zabarwiony gniewem i tęsknotą, z którymi nie potrafi sobie poradzić ani dać im wyrazu. Powieść, która przenosi nas w niepowtarzalne realia Reykjaviku lat 80. Tego nie widziałam też nigdzie i to są, słuchajcie, Myśliwski Bocheński, rozmowy istotne. I to jest, słuchajcie, wywiad z Wiesławem Myśliwskim. Tu są zdjęcia w środku. Musiałam po prostu to mieć. Musiałam to mieć. Także od razu wzięłam, nawet się nie zastanawiałam. I ostatnia książka jest to Ogród. I to jest książka autorki Wron i Jestem Głód. I szczerze nie słyszałam, że ona wydała kolejną książkę. W ogóle. Także mam. I tak się to prezentuje. Kupiłam sobie 6 krótkich książek, które pewnie nie będą aż tak lekkie, ale bardzo się cieszę. Także ja idę się teraz kąpać, nakładam maseczkę i muszę tu wysprzątać. I tak. I odpoczywam. Odpoczywam już dzisiaj.
Słuchajcie, przychodzę Wam opowiedzieć troszeczkę więcej na temat Cesarzowej Kości, ponieważ tę książkę skończyłam. Ona jest dosyć gruba, ona ma stron, słuchajcie, 625. Co wyróżnia tę książkę? O Jezu, w ogóle jakaś prześwietlona jest. Co wyróżnia tę książkę? Po pierwsze, cztery perspektywy, które są tutaj. Mamy czterech bohaterów, których spotykamy już w pierwszym tomie. Natomiast w pierwszym tomie, tak jak właśnie byłam zachwycona nad samą... O Jezus, co się dzieje? Byłam zachwycona samą tą, wiecie, koncepcją. Nie podoba mi się, że to tak się dzieje. O, może tu. O. Was przyniosę, to będzie może lepiej. Samą koncepcją w ogóle pozyskiwania mocy, magii i tak dalej. Tak, ten drugi tom już bardziej skupia się na relacjach, na bohaterach, na intrygach. Jest tutaj o wiele więcej, bo tak jak właśnie w pierwszym tomie troszeczkę bardziej właśnie chcieliśmy zapoznać się z tym, jaki jest problem, jak czerpana jest ta, wiecie, to wszystko, czemu nasza główna bohaterka chce zostać królową, cesarzową. No jak możecie się domyśleć po tytule, ona tą cesarzową jest i w tym drugim tomie po prostu zaczyna być po prostu dobrą cesarzową. Natomiast w jaki sposób ona zostaje tą cesarzową, to oczywiście pozostawiam Wam i co się dzieje z ojcem, to też pozostawiam Wam do tego, żebyście się zapoznali z pierwszym tomem i oczywiście z drugim. Natomiast właśnie tak jak mówię, ten tom bardziej skupia się na bohaterach i to jest niesamowite, bo ta różna perspektywa tego właśnie tych problemów, rozwiązywania ich, narad przenajróżniejszych. I też właśnie nasza główna bohaterka jest wykreowana na taką postać, która jest raczej na zasadzie nie, że ona że jest wszystko wiedząca, tylko że ona popełnia błędy. Czasami dostrzegałam tutaj niektóre decyzje, które były dosyć błahe i tutaj wiecie, tu coś się dzieje, jakaś taka wiecie, rozmowy na temat bardzo, bardzo ważnych, poważnych wojno-politycznych rzeczy i nagle jakaś taka decyzja podjęta, którą przed chwilą czytając, wiecie, o wiedzy, którą dani bohaterowie mają, Po prostu było to niezrozumiałe dla mnie, więc tutaj jedyny minus, którego się dopatrzyłam w tej książce. Ale cała w ogóle drugi tom jest dosyć powolny, rzeczywiście dzieje się w nim sporo, natomiast nie ma tutaj, wiecie, jakichś fajerwerek, nie wiadomo jakich i czegoś tam. Natomiast końcówka została przedstawiona w taki sposób, żebyśmy my chcieli dowiedzieć się, co wydarzy się w tomie trzecim. I ja już nie mogę się doczekać tomu trzeciego, bo rzeczywiście zaangażowałam się w tych bohaterów i to mi się właśnie podoba, że to jest seria fantastyczna, w której właśnie ta relacja odgrywa bardzo dużą rolę. Mamy tutaj również motyw WLW, który też jest bardzo ładnie poprowadzony i ta miłość została w bardzo taki kochany sposób przedstawiona. Więc tutaj ten delikatny motyw romantyczny jest, natomiast nie ma, wiecie, jakiegoś takiego erotyko czegoś tam. Także ja naprawdę Wam polecam, bo jest naprawdę dobra. Podtrzymuję to, że jest to, mi się wydaje, tak jak właśnie pierwszy tom raczej był opisywaniem na tym, na czym polega magia, skupieniem się na tym ojcu, czemu on był taki, a nie inny, na naszej głównej bohaterce, która chciała zrobić wszystko, żeby tego ojca wywalić. Na relacjach, tak właśnie nie za bardzo. Natomiast tutaj w drugim tomie nasza autorka skupiła się głównie na bohaterach, na problemach, na jakichś takich właśnie dywagacjach na temat królestwa. I też zupełnie inne podejście do ludu tutaj mamy w tym właśnie tomie. Także ja bardzo czekam na tom. Z niecierpliwością czekam na tom trzeci. Także jeszcze raz bardzo dziękuję za Fabryce Słów, za to, że podjęła ze mną współpracę do tego tytułu, bo to był tytuł, gdzie ja sama napisałam do wydawnictwa z propozycją, czy właśnie nie chcieliby podjąć ze mną współpracę, bo pierwszy tom na tyle mi się podobał, że właśnie bardzo chciałam, żeby drugi tom również zrecenzować. Także bardzo dziękuję Fabryce Słów za to, że zechciała to zrobić. A ja, słuchajcie, już kończę. Jestem w trakcie, w sensie ogólnie mało czytam. Nie wiem, jakoś tak moja głowa skupia się na innych rzeczach, więc nie za dużo czytam, dlatego jeszcze Adwokata Diabła nie skończyłam, tak samo nie skończyłam książki Marty Bijan, więc pewnie opowiem Wam już o nich w podsumowaniu miesiąca, bo też mam wrażenie, że cały czas Wam je pokazuję i jest ich jakoś tak, że w sensie pokazuję Wam jedne i te same książki, więc pewnie pokażę Wam je już w podsumowaniu, jak je skończę. Także ja już bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!